Próbuję, nie wiem, no próbuję różne sposoby, ale okłamując ludzi w taki sposób, to dla mnie to jest dziwne. A zresztą i policja wie, jaka jest sytuacja u niego, więc dobra, niech zgłasza. Niech zgłasza, ale znów mandat zapłaci 300 zł, a nie opłaci to odsetki narosną i zapłaci 400, albo może więcej. Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, misio i ten, ale tu nie ma ani, że ja się przewracam, śpię jakaś nawalona, że oni będą mi tu barabanić. Ja otworzę im. Ja z nimi porozmawiam i wyjaśnię. I zobaczymy, kto jest tutaj nawalony, kto tutaj jest w ogóle. Czemu on zakończył streama? Bo on nie zadzwonił. On nie zadzwonił, ściema, chyba że no mikrofon miał włączony, to no mógł. Ale ja otworzę, normalnie z nim porozmawiam. I wyobraźcie sobie, że poproszę o ten mandat dla niego za to, bo syn 16 lat, więc ja nie jestem najebana albo kurwa, że ja leżę pod stołem albo na łóżku i śpię, tak jak on to robi, tak? I czeka, że nie wyłącza streamów i śpi nawalony i czeka aż na streamie, jak on będzie spał, że będą donaty szły, bo on na to liczy tylko. Że jak się nawali, to będą słać donaty. Za kłamstwa i za to, że się nawalił i śpi. Chłopy mają ciężko. A mnie nie interesuje, czy chłopy mają ciężko. Ja jestem zadowolona ze swojego życia i w końcu odżyłam. A ja jestem najebana. Michael, ja jestem nawalona, najebana jestem. Siedzę w trzy dupy, ledwo tutaj z wami rozmawiam i w ogóle. A też na niego dzwoniłaś, mówiłaś, co o tym Iwona powiesz. Ja dzwoniłam na niego? No dzwoniłam, jak groził. No i dostał za to, raczej miał sprawę za to. Spotkanie na policji. I dostał za to właśnie mandat, za mnie.
Miał sprawę za to.
Spotkanie na policji. I dostał za to właśnie mandat. Za mnie.
Co ja zadzwoniłam na policję, ja powinnam zadzwonić, dostać mandat za to, że bezprawnie zadzwoniłam na policję, bo on nie zdążył tu przyjść, bo on zobaczył policję i się cofnął taksówką do domu.
Cofnął taksówkę do domu.
I ja powinnam dostać ten mandat, a on dostał mandat. Przyznał się, że groził mi i że jechał do mnie. Przyznał się do tego. A do czego ja mam się przyznać? Że sobie siedzę nachlana, napita, w trzy tyłki. Ja to im powiem. Jestem nachlana w trzy tyłki i w ogóle. Pisał mu, że zabierze mu młoda i nie ma, zabrał mu. Ale to jest normalne. Dorian. A Dorian, Sven chciał się z tobą jakoś skontaktować. Sven, jak on tam miał? Kiblowski.
Kiblowski, Kablowski.
Ma tak na Facebooku i żebyś się do niego odezwał. No, zabrany za prawdę. No, Sławek, powiem ci szczerze, że za prawdę to tam banicja właśnie, albo młody się zabiera. Tam inaczej nie możesz żyć. A tym bardziej powiem ci szczerze, że właśnie on za prawdę się denerwuje, idzie za wkurzony zapalić, to jest za prawdę. Bo jeżeli była to nieprawda, to by olał to i by normalnie rozmawiał i ten. A on za prawdę się wkurza, nerw i zaraz idzie zapalić, bo się zdenerwował i w ogóle. Więc powiem wam szczerze, że chyba można poznać po tej całej sytuacji. A to policja będzie on. <laughs> Wiele razy to dało się zauważyć. Właśnie powiem ci, Enigma, no, zaprawdę albo banicja, albo wyzwiska, albo nerw i później idzie zapalić. No to wszystko to świadczy o tym. Ja na przykład prawdy się nie boję. Jeżeli chcę,
Jeżeli chcę,
jeżeli ktoś mnie zapyta, ja oczywiście mam chęć, odpowiem. Jeżeli nie mam chęci, to nie odpowiadam. Nieraz tutaj co niektórzy wyciszali te osoby, ale i tak ja odkryłam sobie i odpowiadałam dla tych osób, bo ja nie mam nic do ukrycia. Się robi. Ale co, ja tylko słucham. Słucham, uśmiecham się i mówię, że Iwona, pani Iwona mówi, pani ma, albo pani, bo nie znają mojego też imienia, to mówię, pani mówi, dobrze pani zrobiła. Mówi, pani z nim życia nie będzie miała.
I też mówię, że współczuję dla tej, która z nim będzie. Bo to będzie do czasu. I ona to samo będzie przeżywała, co ja. Więc z nim życia już nikt nie ułoży. On nawet, on charakteru szybko nie zmieni. On będzie taki sam jak przez te 20 lat. On ma charakter ojca. Szczerze mówiąc, ojca ma charakter. Dobrze jego mama powiedziała. A, i druga rzecz. Jego mama.
A, i druga rzecz, jego mama.
A niby, że mnie nie akceptowali w rodzinie i w ogóle, żeby nie akceptowali, to by ze mną nie rozmawiali, bym nie jeździła, bym nie spędzała czasu. Więc też to była ściema, że rodzinka jego nie akceptowała mnie i w ogóle. Czemu teraz się odwróciła jego rodzinka przez niego? Że co on narobił? On teraz szuka naprawy
Szukaj na siłę żadnej miłości, mimo że tak bardzo pragniesz czułości.
i chce poprawić kontakty z rodziną i ten. Dobra, z tą starszą siostrą, bo tam nie wnikała ta siostra starsza, to może naprawić sobie kontakty, ale nie z braćmi. Bracia mają wywalone na niego, to mogą oni mieć jakiś tam kontakt sobie, bo w razie co, ale takiego kontaktu nie będzie miał już, co miał. A tym bardziej, że może i bracia też oglądają i widzą, że chleje i poniża kobiety, dzieci, żony w internecie. Co oni nie są za tym? Internet. Jeszcze w internecie to pokazywać. Nawalona. Adaś, siedzę nawalona.
Adaś, siedzę nawalona.
Nachlana jak ty. Śpię, a zaraz, o, czekajcie, położę się, nie? Pokażę, że śpię. Ale kto ja? Wel, powiem ci, że szczerze tak. Nawet ci najlepsi odeszli od niego za jego zachowanie i w ogóle, tak? A tym bardziej, że też zauważyli, może i też się odczuli, że naprawdę dużo kłamie. Tak mówisz, error? Antek jest, siedzi w krzakach, ogląda.